Dzień dobry najmilsi. Wrzesień 2021 roku. Właśnie rozpoczęliśmy kolejny rok szkolny i dzięki Bogu na razie nie zapowiada się, żebyśmy musieli kontynuować go w domach, ponieważ jak na razie możemy normalnie chodzić do szkoły. Dla mnie ten dzień, sobotni dzień, również jest szczególny. Właśnie odebrałam nagrodę Kobiety na medal. I też, moi drodzy, przyszła do mnie taka refleksja z tym związana. Wiecie, że nasz kanał w zasadzie tworzy dla Was już od 7 lat i ci, którzy zdawali ze mną maturę w 2015 roku, spośród nich znajdują się takie osoby, które teraz już po studiach przychodzą do pracy, chociażby w szkole. No, <laughs> jest to niesamowita refleksja, ale ja mój kanał będę tworzyła ile się tylko da, bo pomysłów mam ciągle bardzo, bardzo dużo i właśnie dzisiaj o jednym z nich. Otóż, jak wiecie, zmienia się matura. W roku 2023 matura będzie wyglądała zupełnie inaczej. I to nie tylko z polskiego. Pod koniec minionego roku szkolnego opublikowano pierwsze informatory do tych przedmiotów maturalnych z 2023 roku. No i oczywiście w mediach przetoczyła się ogromna burza na temat trudności, na temat kuriozalności niektórych zadań. No, nie ma co ukrywać, ta matura będzie dużo trudniejsza. I wyobraźcie sobie, że wraz z dniem 1 września 2023 roku opublikowano teraz zestaw 280 pytań na maturę ustną. Zdaniem Centralnej Komisji Egzaminacyjnej to jest po to, żeby maturzystów, także Was, którzy za te 2 lata będą maturę zdawali, troszeczkę, można powiedzieć, odciążyć od takiego ogromnego stresu, bo no nie ukrywajmy, pytania dotyczą każdej lektury obowiązkowej na poziomie podstawowym i w gruncie rzeczy pewnie większość nauczycieli, tak samo jak ja, będzie opracowywała odpowiedzi na te pytania podczas omawiania konkretnej lektury. Także myślę, że będziecie mieć notatki w zeszycie, do których będziecie wracać, przygotowując się do tego egzaminu. Ale jeżeli to nie będzie dla Was wystarczające, to zapewniam Was, że wszelkie opracowania odpowiedzi na te pytania znajdziecie Państwo na naszym kanale i na naszej stronie internetowej. Niemniej jednak dzisiaj chciałabym Wam co nieco o tych pytaniach opowiedzieć. Bo rzecz jasna to się wydaje takie proste. 280 pytań do każdej lektury, można się tego nauczyć, ale zauważyłam, że większość tych pytań koncentruje się wokół motywów czy też zagadnień, które dotyczą tematów lekcji, bo jeżeli spojrzy się do propozycji rozwiązań właśnie tych tematycznych z różnych wydawnictw, spojrzy się również przede wszystkim się spojrzy do podstawy programowej, to tak naprawdę część tych pytań to są tematy lekcji, które my na bieżąco omawiamy przy realizacji konkretnej lektury.
Czego jest najwięcej? Co do jakiej lektury jest najwięcej pytań? No mimo że macie tych lektur znacznie, znacznie więcej niż maturzyści zdający jeszcze w roku 2022, to jednak widać wyraźnie akcentowanie, taki silniejszy akcent położony na konkretne lektury. No i nie trudno chyba tutaj się, moi drodzy, zreflektować, że są to te lektury, które były ogwiazdkowane jeszcze w czasie poprzedniej matury, czyli tej, która będzie po raz ostatni zdawana w przyszłym roku. I tak, moi drodzy, chciałabym, żebyśmy się troszeczkę temu przyjrzeli. I na przykład, moi drodzy, co może zaskoczyć wielu z Was, wiecie już, że obowiązkowo na poziomie podstawowym omawia się we fragmentach Iliadę i Odyseję. Biblię i mitologię omawiało się zawsze w pierwszej klasie, ale tematy maturalne, czy też pytania dotyczące egzaminu z języka polskiego rzadko odnosiły się do tych akurat treści. Tym razem, moi drodzy, co może być zaskakujące dla niektórych, bo dla mnie na pewno nie jest, mamy aż 11 pytań z Biblii. Jednak one są na tyle łatwe, że myślę, że jeżeli ktoś będzie miał dobre notatki albo przynajmniej <laughs> zajrzy na nasz kanał, będzie wiedział, jak odpowiedzieć. Przykładowo człowiek w relacji z Bogiem, postawa człowieka wobec Boga, obraz miłości na podstawie pieśni nad pieśniami, czy też literacki obraz końca świata na podstawie Apokalipsy. To są tematy, które my normalnie realizujemy w toku lekcji szkolnych. Dobro i zło, ich miejsce i pochodzenie we wszechświecie. No i oczywiście można się odwołać do dowolnych fragmentów Biblii, do dowolnego kontekstu. Z mitologii mamy 9 pytań, na przykład problematyka winy i kary, los dobroczyńców ludzkości, wręcz się kłania nam Prometeusz, prawda? Rola fatum w świecie starożytnym. I tutaj myślę, że będzie trzeba się odwoływać do dramatów Sofoklesa na przykład. Rola, czy też wizja zaświatów w literaturze. Ale jakie pytania dotyczą Iliady i Odysei? I tu już będzie pewien poziom trudności, bo jednak trzeba będzie sobie przyswoić te fragmenty, przynajmniej, które w szkole będziecie omawiać. Konflikty jako źródło literackiego obrazu wojny, cierpienie i heroizm, Troja jako symbol upadku świata, a w przypadku Odysei motyw powrotu do domu, ale też zmagania człowieka z przeznaczeniem. Z Antygony tylko 3 pytania. No i potem oczywiście lektury omawiane we fragmentach, a te fragmenty znajdujecie w waszych podręcznikach z rozmowy mistrza Polikarpa ze śmiercią, legendy o świętym Aleksym, pieśni o Rolandzie, kroniki polskiej i z boskiej komedii Dantego. Na przykład literacki obraz piekła. I tu nie wystarczy wiedzieć, że w Dziele Dantego Piekło ma 9 kręgów. Myślę, że będziemy się musieli przyjrzeć w którymś z odcinków dokładnie, jak te kręgi są przedstawione i dlaczego w taki, a nie inny sposób. Mamy 4 pytania z odprawy posłów greckich. Mamy też pytania do kazań sejmowych Piotra Skargi, do pamiętników Paska, do Romea i Julii, Macbeta, do Skąpca Moliera, wybranych satyr Krasickiego, bajek Krasickiego. No i rozpoczyna nam się romantyzm. I też nie bez kozery dziennikarze prasowi, którzy omawiali te pytania, zwrócili szczególną uwagę na to, że romantyzm jest taką hołubioną epoką. Bo jeżeli się przyjrzymy utworom z epoki romantyzmu, to rzeczywiście tych pytań jest najwięcej. Wyobraźcie sobie, że co do ballad, co do samej romantyczności Mickiewicza mamy 5 pytań. Konrad Wallenrod to też 5 pytań, ale Pan Tadeusz, omawiany przez Was już w szkole podstawowej, to jest aż 10 pytań, w tym pytania dotyczące tematu emigracji, przemiany bohatera, tęsknoty za ojczyzną i obrazów przyrody, albo też dworku szlacheckiego. No i tutaj rzecz jasna trzeba się będzie solidnie przygotować. 3 pytania do drugiej części Dziadów i, uwaga, uwaga, trzecia część Dziadów, którą omawiamy w szkole średniej w klasie drugiej, aż 13 pytań, w tym pytania, powiedziałabym, takie często spotykane, na przykład funkcja snu i widzenia, czy motyw walki dobra ze złem, ale także, proszę Państwa, mamy taki temat, który rzadko się pojawiał, a wcale nie jest najłatwiejszy: Sybir jako symbol cierpienia narodu. Albo też różne relacje bohaterów literackich z Bogiem, tu się nam oczywiście kłania Biblia. Balladyna Słowackiego, 4 pytania, 7 pytań o Kordiana, 3 pytania o zemstę, 4 pytania o nieboską komedię i Lalka, nasza ukochana lektura i uwaga, uwaga, królowa pytań, pytań aż 15, na przykład cena bycia idealistą, miasto jako metropolia w ujęciu realistów, kreacje kobiece w literaturze. No kocham ten temat. Obowiązki jednostki wobec zbiorowości. Bardzo ciekawe tematy. Z Prusa również mamy z legend dawnego Egiptu 2 pytania, 3 o Glorię Victis Orzeszkowej i 9 o Potop Sienkiewicza, 7 o zbrodnię i karę i wesele, do którego również jest 15 pytań. Czyli jak mówiłam na samym początku tego odcinka, od razu widać, gdzie kładziony jest ten akcent, gdzie są te najważniejsze lektury. 7 pytań o pierwszy tom Chłopów, 11 pytań o Przedwiośnie Żeromskiego, 5 o Rozdziobią nas kruki i wrony, 5 o Ferdydurkę. Jeżeli chodzi o pytania do takich lektur jak opowiadania Borowskiego, to mamy dwa pytania, przepraszam, dwa opowiadania, do każdego z nich po 4 pytania. Inny świat Grudzińskiego 9 pytań, Zdążysz przy Panem Bogiem 6, Dżuma 6, Orwella rok 84 8 pytań, Józefa Mackiewicza Droga donikąd 4 pytania, Tango Mrożka 6, Marka Nowakowskiego Raport o stanie wojennym 4, również Nowakowskiego Górą Edek 3, O katedrę Jacka Dukaja 5, o Madame Antoniego Libery 6, Miejsce Stasiuka 5, no i Olga Tokarczuk, profesor Andrews w Warszawie 2 pytania, a Podróże z Herodotem Kapuścińskiego 3 pytania. Oczywiście łatwo mi powiedzieć jako polonistce, że to nic trudnego, bo pewne motywy się będą powtarzać i z pewnością będziemy do nich wracać, będziemy te lektury ze sobą powiązywać. I ja też taką formę pracy na moim kanale Wam proponuję. Jeżeli już, proszę Państwa, zaczniemy omawiać jakiś temat, to będziemy wiązać ze sobą lektury i sprawdzać, jakie pytania z egzaminu ustnego mogą być tutaj pod tym względem do siebie podobne. Czy ta treść, którą omawiam, może posłużyć wyłącznie jednemu pytaniu i odpowiedzi na nie, czy też możemy ją połączyć na przykład z kilkoma innymi. I nagle się okaże, że nasze lektury szkolne stanowią wspaniałą, taką pajęczą sieć wzajemnych powiązań i opanowanie pewnych motywów oraz konkretnych treści będzie bardzo, ale to bardzo pomocne. Ja natomiast, proszę Państwa, będę już na moim kanale coraz więcej skupiała się na tej nowej maturze, również na tych formach wypowiedzi i będę także omawiała konkretne zadania, na przykład takie jak tworzenie notatki syntetyzującej, czy też to, czy możemy pisać rozprawkę, czy esej, czy może szkic krytyczny. No tutaj, proszę Państwa, jest pewien wybór i myślę, że maturzyści mają jeszcze zagwozdkę, co tak naprawdę pisać będziemy. Dużo jest tych nowych treści i bardzo dużo tych treści do omówienia na moim kanale, więc o brak tematów nie mam się co obawiać. Ale czy słyszeliście bardzo wyraźnie to, co tutaj czytałam? W tym spisie pytań pojawiają się lektury, jakie znacie ze szkoły podstawowej. Jest Balladyna, jest Zemsta, są bajki Krasickiego, jest przede wszystkim właśnie Pan Tadeusz. A więc, proszę Państwa, te najważniejsze lektury, takie najbardziej, że tak powiem, obowiązkowe ze wszystkich, również Was obowiązują. Mimo że ukończyliście szkołę podstawową, to jak widzicie, powrót do nich jest konieczny, także do drugiej części Dziadów. Ale co ciekawe, nie zauważyłam tutaj pytań o pewne inne treści z tych 280 pytań. Czy zauważyliście, kogo zabrakło? A może coś jest dla Was tutaj dziwne? Czekam na Wasze komentarze, na Wasze odpowiedzi co do tego zagadnienia. Ale czymże byłby nasz kanał bez takich nowości, no i czegoś, co jest Wam bardzo potrzebne. Otóż nawet dzisiaj spotkałam się z pewnymi młodymi kobietami, które doceniły nasz oryginalny kanałowy pomysł, jak to zabrzmiało, kanałowy. Kochani, w zeszłym roku szkolnym uruchomiliśmy taki pomysł, który nazywał się Motyw w minutę. I w tym momencie okazało się, że był on wręcz ratującym życie sposobem na przypomnienie maturzystom czy też uczniom klasy ósmej o pewnych treściach. I będziemy kontynuować ten oryginalny pomysł. Pamiętajcie, że to my jesteśmy jego twórcami, bo jest on na tyle dobry, że na pewno znajdzie naśladowców. Ale Źródło jest jedno. Przede wszystkim, proszę Państwa, na naszym kanale znajdziecie filmiki omawiające odpowiedzi na te pytania z egzaminu ustnego właśnie w minutę. Tak, żeby sobie wszystko utrwalić, żeby sobie wszystko przypomnieć, żeby wiedzieć, do czego się odnieść. Zapraszam.